Dzień dobry kochani, witam was w najnowszym odcinku na moim kanale. Jestem Julka Żugaj, a dzisiaj z racji tego, że zaczyna się już robić troszkę zimno, to spędzimy całe 24 godziny w parku wodnym.
Winter is coming.
Ale po pierwsze jest tam strasznie dzika zjeżdżalnia, która się obraca we wszystkie strony świata. A po drugie jest tam zjeżdżalnia z rekinami. I bardzo możliwe, że też z tymi rekinami będziemy mieli jakąś interakcję, ale musicie ten film obejrzeć do końca, żeby się dowiedzieć, a my ruszamy w trasę, bo jest to nad morzem.
Later.
W końcu dojechaliśmy, to była bardzo długa i męcząca podróż. Co jest fajne w tym miejscu, to to, że to jest nie tylko sam aquapark, ale wielkie centrum wodne i jest tu mnóstwo atrakcji, dzięki czemu nie wychodząc z terenu parku możemy sobie na przykład pójść zjeść do restauracji.
To jest wspaniałe.
To jest giga ostre, aż się ślinie. Albo to, co zrobimy zaraz, ale to musicie oglądać teraz i zobaczyć, gdzie się udajemy.
Toalety.
Papugarnia. Co się znajduje w papugarni? Odpowiedź A. Papugi, odpowiedź B. Ptaki, odpowiedź 3. Rekiny, odpowiedź 4. Julia Żugaj.
Julia Żugaj.
Jeszcze nie, ale już zaraz.
Tukan? Nie. Nigdy nie widziałem tukana.
A wiecie, skąd jest tukan? Z Ameryki Południowej. Skąd to wiem? Bo tutaj strzałki prowadzą do Ameryki Południowej. Ej, dobra, bo robimy content z plakatu, idźmy do tych papug.
Tu jest...
Ona mi tylko zabiera jedzenie i wcale nie chce ze mną iść. Kochanie, jesteś cudowna. Oddaj mi ją. No dam ci się nawet wbić w skórę.
Nope.
Ale zlatuje się tu coraz więcej niebezpiecznych zwierząt.
Ale to było potężne, co nie? Musicie przyznać, że to było potężne. Ale mi się wbija w skórę.
Flashback.
Dam ci się nawet wbić w skórę.
End of flashback.
Wygląda jak dinozaur.
To jest mój ukochany. Ona mnie dziobie w łeb. Patrz, co ona robi mi!
Rękę.
O! Aż to było stresujące. Weź się trochę przesuń. Kuku. Kuku. Ona gada kuku. Kuku. <laughs> Słodka. Kuku. To jest najsłodsza. Ja bym taką chciała mieć. Jak ona się nazywa?
Mnicha.
Kupmy mnichę, żeby robiła kuku. I ona będzie Lilusi i Bajeczce robiła kuku. Będzie na nich siadała i będzie...
Potężny atak! Co mi siedzi na głowie? Czy to można powiedzieć, że jestem prawdziwym piratem teraz, czy nie?
Ona ci próbuje ściągnąć kaptur.
Kuku.
Nope.
Co, lubisz mnie? Czy mnie gryziesz? Gryziesz mnie? Nie, gryziesz mnie jak gnój <laughs> najgorszy. Nie ma opcji, żebyś na mnie weszła.
Ona cię strasznie nie lubi.
Nienawidzi mnie.
Ona mnie broni przed tobą. Podłóż. Dam ci dychę.
Dychę?
Dwie dychy.
Dasz mi 5, to mogę się zastanowić.
5 dych.
No nie, no patrz, no od razu otwiera gębę, nie zbliżę się do niej.
<laughs> Ale rękaw możesz.
No patrz, no nie ma takiej opcji. Nienawidzi mnie. O!
Kuku, mu powiedz. I tyle.
Tymczasem ja, karmiący ją przez pół godziny poprzednie i teraz tak mi się wdzięczasz?
Ale za to masz to.
No to mam to, które mi wyjada.
My już wyszliśmy z papugarni, było całkiem epicko, a teraz jako, że zbliża się powoli wieczór, to musimy sobie znaleźć jakieś miejsca na kolację i tak jak mówiłam, miałam dzisiaj ogromną ochotę na sushi, na Maćka, na kubkę, tak.
Fajnie, to jest moja jedna bluza i musiał mi siąść akurat na środku głowy ptak, który się tam...
Super. Idziemy jeść. Znaleźliśmy sushi, nazywa się Hito Sushi. Przy okazji jest to tajska restauracja, więc i ja sobie zjem, i cała reszta też sobie zje. Spotkamy się tutaj też z Asią, która się opiekuje w międzyczasie naszymi pieskami, więc Filusia i Bajka. Ale to wygląda przepysznie. Bardzo dobra. No. Bardzo ciepłe, bardzo pyszne.
Myślę, że to jest wspaniałe.
To jest giga ostre, aż się ślinie.
To jest wspaniałe. To zemdleję z przyjemności, to jest tak dobre.
Śpimy dzisiaj na tej plaży. W razie czego, gdyby nam się nie podobało spanie na piasku i jednak byśmy tak bardzo nie enjoyowali tego, to tutaj są pokoje hotelowe, zaraz naprzeciwko i tam jest normalnie aquapark, zresztą pewnie słyszycie szum wody i w ogóle, więc tak naprawdę w ogóle nie wychodzi się z aquaparku i można sobie spać na piasku. Faktycznie czuć, jakby się spało na piasku, ale to jest w ogóle mega przyjemne! Jeszcze nigdy nie spałam na piasku. Spaliśmy raz na plaży w Teamie X, ale to była kamienista <laughs> plaża. Całkiem wygodnie. Tak dosyć głośno krzyczę, bo się boję, że mnie nie będziecie słyszeć! Halo! Jeszcze Dzisiaj idziemy do aquaparku, dlatego że nie mogliśmy się doczekać, żeby zobaczyć wiele atrakcji, które tutaj są. Pierwszą rzecz, którą chcemy na pewno zobaczyć, to jest ta zjeżdżalnia z rekinami, ale jeśli po drodze coś nam również wpadnie w oko, to również zobaczymy.
Asia mówiła.
OMG! Mamo, dotykam rekina! Przełyk! To jest czerwone i patrz, tam jest taka imitacja zębów. To jest normalnie jakby cię rekin połknął. A tam wchodziliśmy do paszczy, więc to na stówę tak jest.
Pa! O kurde, ale ciemno. Co ty zrobiłaś? O, to są te rekiny!
Mega mocne, są tu rekiny normalnie. Ej, te rekiny są straszne, idźmy stąd. Jakim cudem się to stało, że ja się kopyrtłam do tej wody? Mój ponton na tej fali się tak obrócił i ja po prostu cała wpadłam do tej wody.
I ja tylko się obracam i widzę sam ponton bez Julki i Julkę wyłażącą spod wody, nie?
To my płyniemy z nurtem, bijmy się! Znalazłam kolejną zjeżdżalnię. Do góry jak wejdziemy dalej schodami, to jest właśnie zjazd rodzinny. Może tym razem nie wpadnę do wody. Patrz, widzisz, my byliśmy na siódemce. Tutaj z boku jest jedenastka i tam są trzy takie wielkie zjeżdżalnie.
No.
Więc tam nas jeszcze nie było, więc jutro możemy tam pójść. Tam są żółwie? Nie, to leżaki. Jak się okazuje, mamy tutaj zadania również, takie bardziej pracownicze. Myślę, że widzimy się jutro.
The next morning.
Dzień dobry, moi drodzy, witam was w dniu drugim. Żeby was zupdate'ować, co się działo wczoraj po wyłączeniu kamery, to poszliśmy się oczywiście wypłukać z piasku, odłożyć nasze stroje kąpielowe na kaloryfer, żeby one na dzisiaj były suchutkie i milutkie. A teraz kolejnym naszym punktem jest śniadanie. Musimy coś zjeść, bo za około pół godziny musimy iść na pierwszą atrakcję dnia dzisiejszego, niedostępną dla innych ludzi. Pan konserwator pokazał nam też zaplecze całego aquaparku. Ciekawie było zobaczyć, jak działają wszystkie pompy, filtry i zbiorniki. To właśnie w tym miejscu oczyszczana jest woda z całego obiektu, ale też, co ciekawe, to tutaj jest ona ogrzewana do docelowej temperatury. Pan pozwolił mi oczyścić też jeden z filtrów i choć średnio dawałam sobie radę, to było to bardzo satysfakcjonujące zadanie. Nie wyobrażałam sobie, będąc w aquaparku, że właśnie tak to wygląda. Ale teraz przed nami drugie zadanie, czyli musimy włączyć tą wielką obrotową zjeżdżalnię.
Wcielimy się trochę w pracowników aquaparku w specjalnych butach. Trzeba wejść do środka. Ona się już teraz będzie kręcić. <laughs> To jest mega stresujące. I tak codziennie to trzeba robić?
Tak, codziennie z rana.
Ja już nie wiem, gdzie jest góra, a gdzie jest dół, tak szczerze mówiąc.
Mi się nogi tak trzęsą.
Uspokój się, Adam, bo się będzie trzęsła kamera.
O.
A do którego momentu trzeba dojść?
Do końca.
Naprawdę?
No.
A to jest długie?
No tak z 13 minut to będzie trwało, nie?
O mój Boże, 13 minut tak giga stresu.
Ogólnie...
Jezu, ja mam wrażenie, że my cały czas idziemy tak mega pod górę. Nie wiem, jakim cudem to przeszliśmy teraz.
Patrz, tam jest u góry teraz, a zaraz tam będziemy.
No. A jak się jedzie tą zjeżdżalnią i ona się tak obraca, to jest w którymś momencie jakieś prawdopodobieństwo, żeby było niebezpiecznie?
Nie.
Bo z zewnątrz to wygląda epicko, jak ona się tak obraca. A wewnątrz to sobie nie wyobrażam.
To chyba woda leci.
Weź, bo się przestraszyłam.
Wylatuje, ale
Jakby nas tu teraz tak ścięło.
Taka fala.
A w każdej zjeżdżalni są kamery, czy tylko w tej tutaj?
Nie, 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 tylko tutaj. Jak się tu zjeżdża, to się obraca pewnie 3 razy szybciej, czy tak samo?
No, z 8 razy szybciej.
O.
Najgorsze jest to patrzenie tam do góry.
No. Po to się w ogóle tak przechodzi tutaj?
No patrzymy, czy nie ma żadnych pęknięć, czy nic się nie dzieje.
To ja nie patrzyłam w ogóle, to jeszcze raz. Jeszcze raz. A to się tak wolno jedzie.
No.
Eee, to jest może z kamerą normalnie. A ta część już jest stabilna, tak?
Tak, już nie rusza się, nie?
Aha.
Fajnie, mega stresująco, ale podobało mi się. Dużo adrenaliny było. Adrenalina już trochę schodzi, ale nie będę ukrywać, że było to bardzo stresujące i bardzo mocne. Na końcu trasy już, tak jak słyszeliście, dowiedzieliśmy się, że mieliśmy sprawdzić, czy nie ma żadnych pęknięć i w ogóle. A nie wiem jak ty, Adam, ale ja tego w ogóle nie sprawdzałam.
Ja też nie.
Nie obawiajcie się, był z nami ratownik, był z nami pan technik, więc oni wszystko doskonale sprawdzali.
3, 2, 1.
Ale mocne!
Ale jest mega wstydowe to!
Jezu, ja nie wiem, gdzie jest góra, gdzie jest dół!
Ja też nie wiem, bardzo wstydowe to jest.
Zarąbiste to jest! To było mega mocne, jakby w pewnym momencie się już nie wie, czy się leci do tyłu, do przodu, czy szybko, czy Wolno. Ja tak naprawdę odczuwałam to, że zwalniamy lub przyspieszamy przez to, jak woda na mnie chlapała, ale w pewnym momencie błędnik już tak totalnie nie ogarnia, że nie wiesz, co się z tobą dzieje, czy to jest przód, tył, czy góra, czy dół, czy szybko, czy wolno, ale było naprawdę fajnie i jest to na pewno atrakcja warta przeżycia. Ocenka 10 na 10. Lecimy teraz na karmienie rekinów. Jezus Maria. Ale mocne.
No tu idzie wpaść. Nie ma barierek.
No, na główkę. 5 stóp, kto skacze?
Ale hapsnął.
Ale mocno. Byłam teraz na tych rekinach, ale odkryliśmy, że są tu właśnie jeszcze te trzy zjeżdżalnie, o których mówiliśmy wczoraj, więc idziemy je teraz przetestować. Jedna jest podwójna, jedna jest pojedyncza, jedna jest bez pontonów, więc najpierw stwierdziliśmy, że idziemy z Maciejowskiem na tą podwójną. Będę wam nagrywać wszystko na GoPro. Ej, to była fajna.
Fajna.
To była kozacka. A teraz idziemy na tą najszybszą, bez pontonów w ogóle. To jest taka, że tak masz zapadnie.
Tak, pionowo. Pionowo. Nie ma zapadni, tylko się sama wyrzucasz jakby z takiej rurki.
A ty tam byłeś?
Tak, byłem.
I jak było?
Ekstremalnie.
Jechałam tak. Ale w pewnym momencie stwierdziłam, że nie pryska mi tak mocno w buzie, więc otworzyłam i nagle mi tak chlusło, bo już był koniec. Ale ogólnie było fajnie. To już by było na tyle w tym odcinku. Spędziliśmy cały dzień i całą noc w parku wodnym. Teraz lecimy jeszcze na kilka atrakcji, ale to zobaczycie za niedługo na moim kanale, bo nagrywamy z tego osobny odcinek. Zostawiajcie łapeczkę w górę i piszcie w komentarzu, gdzie jeszcze mogłabym spędzić 24 godziny. Pozdrawiam, pa pa!